Na czym to polega? Generalnie, jeżeli miałbym opowiedzieć teraz o samej esencji tobie, bez obudowy, wiesz, relaksacji i tak dalej, dlatego że tak na marginesie na tym też polega urok tej metody, że ona niekoniecznie wymaga od ciebie, żebyś wprowadzał się w specjalną jakąś głęboką relaksację, wyciszał się, specjalne okoliczności sobie tworzył czas, miejsce i tak dalej. Tak naprawdę w praktyce można tą metodę przeprowadzać w jakichkolwiek warunkach, w jakichkolwiek okolicznościach. Ku zaskoczeniu, w autobusie rozmyślając, na spacerze, <laughs> nawet jadąc samochodem, jak jeden z autorów tego tematu, Bruce Moen, chociaż to nie jest autentycznie zalecane, <laughs> ale warto wiedzieć o tym, że ta metoda wcale nie wymaga specjalnego wprowadzenia się w jakiś głębszy stan relaksacji. Można to robić, dzięki czemu prawdopodobnie możesz osiągnąć jeszcze większą efektywność, ale nie jest to konieczne. Natomiast jeżeli mielibyśmy się skupić na esencji, na czym ta metoda polega, jaka jest jej esencja, do czego to się sprowadza w rdzeniu swoim, to mógłbym powiedzieć, iż sprowadza się to do tego, że używasz własnej wyobraźni jako stymulatora, który ma cię wprowadzić, analogicznie do klasycznej metody OoBE, na plan duchowy. Czyli tak w cudzysłowie używasz własnej wyobraźni, wizualizacji jako rodzaju portalu, przez który dostajesz się, innymi słowy, przez który możesz dostać się na duchowy plan, jego normalnie doświadczać obiektywnie, kontaktować się z innymi istotami, postrzegać różne rzeczy i tak dalej i tym podobne. Jak mogłoby to wyglądać w praktyce przeprowadzenia takiej metody? Otóż tutaj kluczem jest użycie wyobraźni jako stymulatora. Czyli w praktyce polega to na tym, że wyobrażasz sobie coś, jakąś zaplanowaną przez siebie scenkę, na początku całkowicie wymyślając ją świadomie, celowo, ale robisz to intencjonalnie po to, żeby zainicjować proces osiągnięcia duchowego planu, tak mógłbym określić. Gdyż jest to, okazuje się, jak najbardziej możliwe. Okazuje się, że wyobraźnia stanowi tak naprawdę jeszcze jeden zmysł, nasz własny, zmysł, który może nam dostarczać obiektywnych danych o otaczającej nas rzeczywistości, jak zmysł wzroku, słuchu, smaku, węchu itd. Wyobraźnia również okazuje się takim zmysłem. I teraz, żeby z tego zmysłu skorzystać, potrzeba go jakby zainicjować, zapuścić silnik, tak jakby, poprzez świadome wyobrażanie sobie czegoś. Na początku więc świadomie wymyślasz sobie coś, jednocześnie, uwaga, uwaga, obserwując siebie bardzo uważnie, obserwując tak jakby to, co sobie wyobrażasz, to, co sobie wizualizujesz, jednocześnie. Czyli z jednej strony coś sobie wymyślasz, wyobrażasz, z drugiej strony obserwujesz to. Po co? W jakim celu to obserwować? W takim, aby wyłapać moment lub momenty, bo to wcale nie musi być jeden moment, aby wyłapać chwilę, w której zaczynasz już doświadczać obiektywnego duchowego planu, zamiast wymyślonej przez ciebie celowo, świadomie, intencjonalnie scenki. Rozpoznasz to po tym, że będziesz doświadczać czegoś, czego tak naprawdę nie wymyśliłeś. To się pojawi znikąd. Początkowo różnicę może być nieco trudniej wychwycić, ona może się wydawać dosyć subtelna. Czasem do końca można nie mieć pewności, czy nie mieć wyrazistej pewności, czy dana rzecz, której doświadczyłeś, była wymyślona przez ciebie, czy pojawiła się faktycznie sama przez ciebie. Ale jest to zwykle w mniejszym lub większym stopniu do zdefiniowania. Można w większym lub mniejszym stopniu zdać sobie z tego sprawę, czy daną rzecz wymyśliłeś, czy daną rzecz bardziej postrzegałeś, bardziej jej doświadczyłeś, bardziej się tobie przydarzyła, niż ją stworzyłeś celowo, intencjonalnie, świadomie, z rozmysłem. Bo na tym polega właśnie błyskotliwość tej metody, że wyobrażając sobie pewną rzecz, jakąkolwiek chcesz, jakąś wyimaginowaną scenkę. Powiedzmy, wyobrażasz sobie, Bruce podaje w jednej ze swoich książek taki przykład, Bruce Moen, jeden z autorów tej tematyki OoBE, podaje taki przykład wyobrażenia sobie spotkania z własnym nieżyjącym już dziadkiem. Wyobrażasz sobie, że się z nim spotykasz, całkowicie świadomie wymyślasz sobie możliwy scenariusz takiego spotkania, jak mogłoby ono przebiegać. I w którymś momencie mogą następować takie chwile w tej wizji, jak gdyby, w tym wyobrażeniu, których tak naprawdę sobie nie wyobraziłeś ty, tylko one się tobie przydarzyły, tak jakbyś bardziej oglądał film. To się zaczyna jedno z drugim mieszać. Twoje świadome wyobrażenie zaczyna się mieszać z czymś, co pojawia się jak gdyby samo przez się. Jeżeli będziesz uważny, stąd ta potrzeba jednoczesnej samoobserwacji, to możesz doskonalić się w wyłapywaniu coraz częstszym tych rzeczy, które pojawiają się same przez się, jak gdyby przypominając film, który się przed tobą rozpościera, wyświetla. I właśnie, jak się może już domyślasz, te rzeczy, które się pojawiają same przez się, to jest właśnie twoje doświadczenie duchowego planu. Ty już tam jesteś w tym momencie, ty już go doznajesz. W tym momencie twoja wyobraźnia zaczęła działać, rozruszała się, ten silnik się rozruszał i zaczął dostarczać tobie tych obiektywnych informacji o otaczającej cię rzeczywistości, w tym przypadku duchowego planu, rzeczywistości duchowego planu. Można osiągać w tym praktykę. Czym częściej praktykujesz, tym można być bardziej wprawionym. Można się w tym jak najbardziej efektywnie doskonalić i z mojego doświadczenia powiem ci, że to jest bardzo różnie z tymi rzeczami, które rozpoznajesz, że się tobie przydarzyły, że pojawiły się same przez się, że ty wiesz, że ich nie wymyśliłeś. Ten stopień tej świadomości czy odczuć może być bardzo różny. Część rzeczy, względem części rzeczy możesz mieć absolutną pewność, że ich nie wymyśliłeś. Względem części rzeczy możesz nie mieć tej pewności, możesz tak szacować, że to jest pół na pół, trudno powiedzieć, właściwie to nie jesteś pewien, nie za bardzo przypominasz sobie, żebyś coś takiego celowo wymyślił, ale z drugiej strony nie możesz mieć do końca tej pewności, czy gdzieś tam to się spontanicznie nie pojawiło w toku wyobrażania sobie czegoś. Są też rzeczy, względem których masz bardzo dużo podejrzeń, że może jednak sam to wykreowałeś. Bez względu na to, jaki stopień przekonania masz do tych informacji, kluczową następną rzeczą w praktyce może się okazać ich zapisywanie. Bez względu na to, co o tym sądzisz, o tych rzeczach, jak bardzo uważasz, że je wymyśliłeś, że jest prawdopodobne, czy że one się przydarzyły same, że jest prawdopodobne, zapisuj, gdyż później na świeżo o wiele łatwiej jest po takiej sesji ze świeżym, otwartym umysłem obiektywnie ocenić, czy daną rzecz faktycznie mogłeś wymyślić, czy nie. Gdyż niektóre dosyć proste są do rozpoznania, do identyfikacji. Łatwo się domyślić, że właściwie na coś takiego nie było szans, żebyś wpadł, żeby samodzielnie wymyślić.
Takie rzeczy się jak najbardziej zdarzają i myślę, że możesz coraz więcej takich rzeczy doświadczać, takich właśnie informacji, doznań, które same się zaczynają przed tobą objawiać, odsłaniać z biegiem praktyki, czyli innymi słowy, czym więcej praktykujesz dłużej, tym więcej możesz dosięgać tych informacji, tych doświadczeń obiektywnych, czyli innymi słowy tego duchowego planu. Czegoś, co dzieje się już samo przez się. Czyli innymi słowy, już teraz możesz to postrzegać mniej więcej tak metaforycznie jako taki rozpęd, czy wchodzenie lub schodzenie, jak wolisz, po schodach. Wyobrażanie sobie świadome czegoś na potrzeby tej metody, tej praktyki. Możesz przyrównać metaforycznie do wchodzenia lub schodzenia po schodach, żeby dostać się do interesującego ciebie miejsca, czyli na duchowy plan. Czyli raz jeszcze, polega to na tym, esencja metody polega na tym, że wyobrażasz sobie, używasz jakiejś scenki jako stymulatora. To może być dowolna scenka, na przykład ta wyobrażona scenka spotkania z nieżyjącym już dziadkiem na fizycznym planie. Gdzie na początku wszystko świadomie, celowo sobie wymyślasz i z biegiem rozwijania przez ciebie tego scenariusza w twojej wyobraźni jednocześnie obserwujesz siebie uważnie w celu wyłapania tego, co się tam może pojawiać samo przez się. A mogą się takie rzeczy pojawiać. To może być dosyć niełatwe wyłapać to w trakcie sesji, ale to nie jest istotne, żebyś wyłapał to w trakcie sesji. Najistotniejsze jest, żeby być świadomym tego, co się dzieje, jak największej ilości szczegółów, żeby to kontynuować, grać z tym, obojętnie co sądzisz o tym, czego doświadczasz, w trakcie, gdy tego doświadczasz, jakie masz przeświadczenie, na ile sobie to wymyślasz, na ile to się zdarza samo przez się. Najważniejsze jest, żebyś za tym podążał, żebyś z tym jak gdyby grał, bawił się, odpowiadał. Cokolwiek się przed tobą odsłania, żebyś na to reagował, szedł dalej. Czyli dalej sobie jak gdyby wyobrażał, dalej postępował wedle własnej, wolnej, świadomej woli. To jest najważniejsze. A sama obserwacja przydaje się również po to, że po zakończonej takiej sesji będziesz miał dzięki tej samoobserwacji jak najwięcej detali w pamięci. A to jest bardzo ważne, żeby te detale móc mieć w pamięci, móc je pamiętać i je spisać najlepiej później i wtedy już z otwartym umysłem na spokojnie po tej sesji, kiedy już nie jesteś zaangażowany w to doświadczenie, na spokojnie możesz się temu przyjrzeć i ocenić, co tam było wyobrażone, a co mogło być tak naprawdę obiektywne z zewnątrz w cudzysłowie. Tak jak mówiłem, z biegiem praktyki może to przychodzić i będzie przychodzić coraz łatwiej.
To się będzie stawało coraz bardziej przystępnym rozpoznawanie takich rzeczy, gdyż będziesz się z tym mechanizmem oswajał po prostu. Oswajał z tym płynnym przechodzeniem z tego stymulatora za pomocą wyobraźni w duchowy plan. Doświadczanie duchowego planu. Co jeszcze z doświadczenia własnego mogę podpowiedzieć, to to, że to nie jest taka uniwersalna metoda, ona nie musi działać zawsze. Może to być trochę tak jak z pogodą kapryśną, czasem może nie za bardzo przynieść satysfakcjonujące ciebie rezultaty, innym razem rezultaty mogą być spektakularne. Tak czy owak, można mieć przy tym świetną zabawę, jako ćwiczenie własnej wyobraźni, ćwiczenie wizualizowania. To też dobrze stymuluje umysł, dobrze wpływa. A co najważniejsze, może zapewnić bardzo interesujące doznania, jeżeli chodzi o eksplorację duchowego planu. Kontakt z innymi istotami, doświadczanie czegokolwiek nowego, może jakiś głębszy wgląd w siebie, poznawanie i zgłębianie nowych metod komunikacji to jest jedna z fascynujących, ekscytujących rzeczy, o której też może tobie opowiem, myślę, któregoś razu. Jakie nowe metody komunikacji mogą się odsłaniać przed tobą, których dotychczas mogłeś nie znać, a które z powodzeniem możesz praktykować na duchowym planie. Coś zupełnie innego niż słowa na przykład. Chciałbyś, żebym ci o tym opowiedział?